Dlaczego ksiądz w Wąchocku kupił koparkę? Chce nią pogłębić wiarę mieszkańców. jeden. Ostatnio w Wąchocku zabił się pies, bo go uwiązali na sprężynie. dwa. Ostatnio w Wąchocku tragicznie zginęła koza. Sołtys uwiązał ją do szlabanu i poszedł na piwo. Dlaczego w Wąchocku autobusy są szersze niż dłuższe? Bo wszyscy chcą siedzieć obok kierowcy. Dlaczego sołtys w Wąchocku ma granatowego malucha? Bo przyciął sobie w drzwiach. Dlaczego mieszkańcy Wąchocka nazywają swojego burmistrza rycerzem? Bo nie chcą mu powiedzieć wprost, że jest zakutym łbem. W Wąchocku kury zastrajkowały, bo nie lubią, jak się jaja z nich robi. Jak się zapładnia krowę w Wąchocku? Kupuje się dwie pary wrotek, prowadzi krowę na pagórek, zakłada jej wrotki i popycha. Sama się wypier. Czy wiecie, jakie zboże rośnie w Wąchocku? Jak słupy telegraficzne. Nie, nie tak wysoko, tak rzadko. Dlaczego w Wąchocku jeździ szklany autobus? Bo każdy chce siedzieć przy oknie. Dlaczego na drzewach w Wąchocku wiszą oczy? Dlatego, że burmistrz powiedział. Oczywiście. Dlaczego w Wąchocku są trzy mosty? Bo za trzecim razem trafili na rzekę. Dlaczego w Wąchocku są trzy mosty? Bo za trzecim razem trafili na rzekę. Gdzie jest najdłuższy most na świecie? W Wąchocku. A dlaczego? Bo budowali wzdłuż rzeki. Dlaczego mieszkańcy Wąchocka trzymają żarówki w zębach? Żeby wyrażać się jasno. Czemu w Wąchocku w kościele są takie dziury w posadzce? Ksiądz im kazał szukać korzeni wiary. Wiecie, czemu sołtys w Wąchocku pomalował sobie dom na biało? Bo usłyszał, że po wojnie atomowej ocaleje tylko biały dom. Dlaczego w Wąchocku powiesiły się dwa konie? Bo im sołtys powiedział. Wiśta. Czy wiecie, jak duży nos ma córka sołtysa? Może spokojnie palić papierosa pod prysznicem, nie martwiąc się, że jej zgaśnie. Dlaczego córka sołtysa ma zęby jak perły? Bo nie dość, że rzadkie, to większość podróby. Dlaczego córka sołtysa wyrzuciła jeża? Bo kupiła sobie do czesania szczotkę. Dlaczego córka sołtysa ma zęby jak perły? Bo nie dość, że rzadkie, to większość podróby. Jak wąskie są korytarze u sołtysa w domu? Tak, że pies może tylko pionowo ogonem merdać. Jak wąskie są korytarze u sołtysa w domu? Tak, że pies może tylko pionowo ogonem merdać. Dlaczego w Wąchocku ludzie smarują telewizory musztarda? Żeby poprawić ostrość. Dlaczego w Wąchocku ludzie smarują telewizory musztarda? Żeby poprawić ostrość. Dlaczego nikt w Wąchocku już nie ogląda telewizji? Bo sołtys sobie założył żaluzję. Jak cienkie naleśniki robi żona sołtysa? Maja tylko jedna stronę. Dlaczego sołtys postawił przed brama latarnię? Żeby córka miała blisko do pracy. Jakiego zeza ma córka sołtysa w Wąchocku? Takiego, że jak płacze, to jej łzy po plecach ciekną. Jakiego zeza ma córka sołtysa w Wąchocku? Takiego, że jak płacze, to jej łzy po plecach ciekną. W jaki sposób sołtys Wąchocka dorobił się na grze na trąbie? Płacili mu sąsiedzi, żeby przestał grać. Dlaczego sołtys trzyma pusta butelkę w lodowce? Dla gości, którym nie chce się pić. Dlaczego sołtys polonezem jechał do Kielc godzinę, a z powrotem trzy, bo polonez ma tylko jeden wsteczny bieg? Dlaczego w kościele w Wąchocku wykopano pięćmetrowy dół pod dzwonnica? Bo sznur był za długi.
Dlaczego w kościele w Wąchocku wierni nie klęczą? Bo kradną żelówki. Dlaczego w Wąchocku nie ma już barów przebierańców? Bo na ostatnim córka sołtysa przebrała się za akumulator i wszyscy ją ładowali. Dlaczego w Wąchocku sieje się zboże na wzniesieniach, żeby plony były wyższe? Dlaczego w Wąchocku budują okrągłe domy? Sołtysowi grozili, że mu nawalą za rogiem. Dlaczego sołtys polonezem jechał do Kielc godzinę, a z powrotem trzy, bo polonez ma tylko jeden wsteczny bieg? Dlaczego sołtys kupił żonie samochód bez silnika? Bo uważa, że miejsce kobiety jest w domu. Dlaczego sołtys otworzył nowe konto w banku? Bo stare było już puste. Dlaczego w Wąchocku sołtys ogłosił mobilizację? Bo jak szedł do karczmy, to znalazł chińskie pióro. Dlaczego w szkole w Wąchocku zamurowano okna? Bo sołtys robił wieczorówkę. Dlaczego w Wąchocku nowy sołtys po wyborach zarzadził budowę szkoły w ziemiankach? Bo ostatnio tak się ich poziom obniżyła, po co te ziemianki będą otoczone drutem kolczastym, żeby się ciemnota nie wciskała. Dlaczego sołtys w Wąchocku ma ostatnio obie nogi w gipsie? Bo jak mgła opadła, to mu jej połamała. Dlaczego sołtys w Wąchocku mało co się nie utopił? Wrzucił peta do rzeki i chciał przydeptać, bo lubi porządek. Co leci w Wąchocku w kinie? Tynki ze ścian, ćmy do projektora. Dlaczego w Wąchocku nie odbył się pochód dziewic? Bo jedna zachorowała, a druga powiedziała, że sama nie pójdzie.